Witajcie wszyscy zbieracze, poszukiwacze, poszukiwacze złota. Jestem dzisiaj na plaży. Wieje straszny wiatr. Nie wiem, czy będzie mnie słychać. Dzisiaj głównie przyjechałem potestować dwie sprawy. Cewkę, czy będzie mi działała w wodzie. Jedna rzecz. Druga rzecz. Chcę sprawdzić y, złoto, które kupiłem. Kupiłem y, sztabkę złota jednogramową w firmie siedemdziesiąty dziewiąty Element. Nie wiem, czy będzie mnie słychać. Powinno być słychać, bo, bo yy, następną rzecz, którą będę testował, to kupiłem nową kamerę, yy, kamerę GoPro osiem. Powinna być dobra stabilizacja i powinno fajnie tutaj być, fajnie się nagrywać. O, tutaj już widzę kapsla. Potem go wykopiemy. Sprawa wygląda w ten sposób, że chcę przetestować. Pierwsze, co dzisiaj przetestuję, to przetestuję złoto, gdyż kupiłem to złoto, ten, to, o tą sztabkę. Ma być to, ma być to złoto y, czyste. Tyle, że ostatnio jak sprawdzałem na wykrywaczu, no nie podobały mi się wskazania wykrywacza i kupiłem drugą sztabkę dla porównania, czy będą takie same wskazania na tym moim wykrywaczu, na tej cewce przy częstotliwości siedemdziesięciu czterech kiloherców. Cewka pokazuje tą sztabkę i pokazuje mi wskaźnik dziewięćdziesiąt jeden. Jest to bardzo wysoka, wysoka przewodność, jak srebro. I to mnie najbardziej przy tej częstotliwości najbardziej zaskakiwało. Dlatego zdecydowałem się kupić drugą sztabkę. Kupiłem drugą sztabkę w, w normalnie w, w, u, w kantorze. Też jednogramową. I teraz sprawdzimy, jak ona będzie wskazywała. No wskazuje dziewięćdziesiąt trzy. Tu pokazuje dziewięćdziesiąt jeden. Tu dziewięćdziesiąt trzy. Wynika z tego, że oba wskazania są takie same. Czyli czyste złoto wykrywacz pokazuje bardzo wysoko. Zmieńmy częstotliwość na czternaście kiloherców. Taką jak ma zwykły Deus, którym najczęściej chodzimy przy takiej częstotliwości.
I zobaczymy, czy przy takiej częstotliwości jak będzie wskazywał. siedemdziesiąt cztery to siedemdziesiąt osiem. Różnica wskazań wynika z tego, że jedna jest większa sztabka, druga trochę mniejsza. Przypuszczam, że też jest, ta mniejsza jest grubsza. Wynika z tego, że tak, że to jest złoto. siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt osiem. Taka różnica. Dobrze. Przetestowaliśmy. Wynika z tego, że to jest złoto. Test dobry. siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt sześć. Mam tu czternaście kiloherców i z taką częstotliwością będę chodził tutaj po plaży. Po plaży pochodzimy i poszukamy, co nam tutaj znajdzie wykrywacz. Podniesiemy, zresztą podniosę na maksa, na siedemdziesiąt cztery kiloherce częstotliwość i sprawdzimy, jak się będzie zachowywał wykrywacz i co nam tutaj znajdzie. Zmniejszę częstotliwość. Jesteśmy pod, yy, pod siecią wysokiego napięcia, ale X P Deus nie wzbudza się. Zobaczmy. Poziom żelaza dwa, reaktywność zero, minus jeden wyciszacz. I z takim